Tego nie tłumaczyłem, nie pamiętam. Żołnierz Federacji Rosyjskiej rozmawia z żoną co do swojej wizyty do szpitala i przyznaje się i dowiaduje się o ostatnich wiadomościach z Federacji Rosyjskiej.
Как у тебя дела, расскажи мне.
Co tam u ciebie, opowiedz mi.
Да ничего, я ездил в госпиталь.
No nic, jeździłem do szpitalu.
Угу.
Aha.
Ну что, там спина болит, голова болит, говорю,
No co, no plecy mi bolą, głowa boli, mówię kurwa, aha.
Угу.
почки болят, ну, короче, ничего не устраивает их, блядь.
O, nerki bolą, kurwa, no nic nie ten, nie pasuje mi, kurwa, popatrzył, kurwa, 3 zastrzyki zrobił, kurwa, na chuj.
Посмотрел, блядь, 3 укола, блядь, сделал, нахуй, ну, я имею в виду диклофенак.
I w sensie chodzi 3 dni, ze sobą dali, to znaczy tak, zrobili mi zastrzyk, dali jeszcze 3 zastrzyki ze sobą.
Покололи, блядь, с собой дали 3 укола еще, блядь, диклофенак. Говорит, все, ехай, блядь,
Diklofenak, nie wiem co to jest, mówi, no tyle, jedź na pozycję.
на позицию. Ну и
No i, no
Понятно.
все, блядь, я попытался поспорить, блядь, он мне лекцию прочитал, говорит, блядь, ты понимаешь,
jasne. No, próbowałem jakoś się podyskutować, on mi przeczytał lekcję, zrobił lekcję. Mówi, kurwa, rozumiesz, twój organizm dostosował się już, kurwa, do wszystkiego, już do wszystkich tych chujowych warunków,
блядь, твой организм адаптировался уже ко всему, блядь, ко всем этим хуевым условиям. А ты, блядь, пришел, мне тут ноешь, блядь, короче, ну, он говорит, отсюда выезжают инфаркт, инсульт
a ty, kurwa, przyszedłeś mi tu, płaczesz, kurwa, no i ten. No i mówi, stąd wyjeżdżają, jak dostają zawał serca, jak mają insult, mają zapalenie płuc.
и пневмония.
Ну, так сейчас тишина.
No, czyli teraz jest cisza.
Да нет.
No nie.
Нет, все так же продолжается.
Nie, nadal to trwa?
Да.
Tak.
Ну что, я даже не знаю вообще, какая-то жопа происходит.
No nie wiem nawet w ogóle, w dupie jesteśmy, no nawet nic w ogóle, żadnych wiadomości w telewizorze, nic, ani w internecie.
Ничего абсолютно, никаких новостей, ничего. Ни по телевизору, ни в интернете.
Да, есть такое.
Tak.
Вообще мне прислали статью.
No mamy coś takiego. W ogóle dostałam artykuł.
Последний раз был у них там заседание, ну, в Кремле по поводу войны, Минобороны.
Ostatni raz mieli tam posiedzenie, no w Kremlu, co do Ministerstwa Obrony.
И потом мне там знакомые прислали статью, что после Нового года будет опять мобилизация.
I znajomi wysłali mi artykuł, że po Sylwestrze będzie znów mobilizacja.
Миллион хотят набрать, и 300 тысяч женщин из них будут.
Chcą milion wezwać i 300 tysięcy kobiet będą.
В общем, уже будет всеобщая мобилизация.
Czyli to już będzie ogólna mobilizacja.
Наверное, до последнего россиянина, пока он всех не угробит.
Chyba do ostatniego Rosjanina, dopóki wszystkich nie zabije.
Все может быть.
Wszystko może jest możliwe.
Даже вот пишут, что расстреливают ребят, кто отказывается идти.
Nawet piszą, że rozstrzeliwują chłopaków, którzy nie chcą, rezygnują.
Ну, это, конечно же, все не афишируют, а кому удается выбраться оттуда, тот говорит,
No i oczywiście to o tym wszystkim o tych informacji nie publikują, nie rozgłaśniają, ale jak komuś się udaje wydostać stamtąd, no to opowiada, że tak są takie przypadki.
что да, есть и такое. А что, война все спишет?
Czyli wojna o wszystko spisze, czy o wszystkim zapomni.
Где там чего случилось?
Gdzie, co tam się stało.
Вообще ужас, ужас.
Oczywiście, no to jest straszne. 300 tysięcy